Siemanko, z tej strony Koliz i witam was w kolejnym odcinku z testów map. Słuchajcie, znajdujemy się dzisiaj na mapie Pojezierze, Pojezierze Gon Gostynińskie Real Map. Słuchajcie, tu jeżdżą samochody, także przepuścimy, proszę, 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 proszę jechać. Tam sobie, yy, zobaczcie, łosie chodzą też. <laughs> Haha, to nie są łosie, ale was teraz zrobiłem. Yy, tutaj mamy co? Mamy tutaj przystanek, tak? Zrespiliśmy się na przystanku. No po prostu tak w sumie wypada, nie? Przyjechaliśmy na mapę, wczytaliśmy się, respimy się na przystanku, jesteśmy nowymi gośćmi na wiosce, słuchajcie, jesteśmy nowymi gośćmi, także jako nowy gość sprawdzę sobie tą ma... O skurwesyn.
Chcesz zdać każdy sprawdzian bez męczącej nauki? Zobacz, jak dzięki naszym długopisom ściągniesz wszystko, siedząc obok nauczyciela. Spójrz, ściągę w długopisie widzisz tylko ty. Spisujesz wszystko, a nauczyciel widzi tylko zwykły niebieski długopis. Wejdź teraz w link w opisie i zobacz zakazany długopis.
O skurwesyn, widzowie. Mamy tu dużo pól, także patrzę, że jest zajebiście. Mapa nie jest mała. E, zaraz wam przeczytam, co nam... Sprawdźmy sobie tylko, czy te landy, kurde, są wszystkie osobno, czy takie łączone. Z tego, co widzę, to chyba wszystkie osobno. O, siwy dym, uhuhu, fajnie się to zaczyna. No mapa, ale naprawdę nie sądziłem, że mapa jest taka duża. No jak widzicie sami zresztą, nie muszę wam tutaj... O, o bracie, super, super, fajnie, fajnie, fajnie. Mapka już na pierwszy rzut oka wydaje się fajna. Zaraz ją obejrzymy sobie, pogońmy sobie czas tak do dwunastej, żeby te światło nam lepiej tutaj rozświetlało to, co mamy do pokazania, a w tym czasie zademonstruję wam, albo przedstawię wam to, przeczytam, co autor, no, o czym nas autor informuje. Także tak, mapa została stworzona na podstawie terenów leżących nieopodal Pojezierza Gostyńskie, Gostynińskiego, regionu, który rozciąga się między Gąbinem, Gostyninem a Włocławkiem na lewym południowym brzegu Wisły. W rejonie znajduje się park krajobrazowy bogaty w piękne jeziora i lasy. Jednak tereny, jednak tereny gminy, tereny gminy, no tak jest napisane tereny, ale pewnie tereny gminy leżącej nieopodal gminy Gostynin są intensywnie eksplo-, eksploatowane rolniczo. Mapa została stworzona na podstawie razy cztery z realnym ukształtnieniem terenu i siatką z Google Maps. Fajnie, elegancko. No i teraz mapa posiada trzy wsie, zajebiście, dwieście pięćdziesiąt farmlandów, dwieście pięćdziesiąt osiem pól, z czego kilkadziesiąt łąk, kilka mniejszych lasów, cztery gospodarstwa, trzynaście skupów, zmienione tekstury drzew, nowe tekstury malowania terenu, tekstury upraw z dodanym ugniataniem ściernisk. Fajnie, tekstury upraw z dodanym ugniataniem, czyli wiecie, no ściernisko tam się ugniata, bardzo fajnie. Multiteren, yy, ruch drogowy, polskie terminy zasiewów, trzy typy polskich rejestracji, czarne z flagą i obecne, Agrome, C P N, Tartak, punkty kupna wapna i R S M, czysty log. Życzę miłej gry. Dziękuję bardzo. E, o, oczywiście autorem mapy jest Paw, Paweł, Paw trzy L L, także pozdrawiam autora i przetestujemy sobie tą Mapkę, słuchajcie, no jak widzicie sami, jest ona naprawdę bardzo duża. Prezentuje się wyśmienicie na pierwszy rzut oka. Zobaczymy, jak te pola, kurczę, tutaj, no na pierwszy rzut oka naprawdę ładnie to wygląda, zobaczymy sobie, obejrzymy. Eee, wiecie, ja też patrzę to wszystko okiem gracza, także nie, tam ze strony profesjonalnej to ja nie powiem, o co tu chodzi, ale no wydaje się spoko. Tutaj co? Tutaj mamy pewnie jakiś skup. Lubię takie skupy, kurczę, u rolników. Oczywiście, chów trzody Gier Zalewski, proszę bardzo. Oczywiście możemy sobie tutaj yy, zboże sprzedać. O! Knuri Maciori tutaj słychać. Bardzo fajnie, bardzo fajnie. No wszystko tutaj ładnie to wygląda. Przejdźmy sobie dalej, przejdźmy sobie dalej, moi drodzy. Od razu odpowiadam na wszystkie pytania. Jak ktoś będzie pisał w komentarzu, e, zobaczycie takie pytania, napiszcie, proszę obejrzeć odcinek M P G już niedługo, jakoś na dniach. Postaram się nawet, nie wiem, no zobacz, nie chcę obiecywać, bo coś się wyklei, ale e, no, w najbliższych dniach. E, tutaj co mamy? Tutaj mamy jakiś e, okręgową spółdzielnię mleczarską w Gostyninie. Bardzo fajnie. Ja lubię mapy, które są robione na podstawie takiego reala, więc to mi się podoba. Tutaj prawdopodobnie mamy jakiś sklep, Agromę, proszę bardzo. O, proszę bardzo, fajnie to wygląda. Ogólnie modele są zajebiste. Sklep z pojazdami, stacja wapnowana, wapnowana, wapnowania. No i F H U Wiesław Choiński, bardzo elegancko, ale to tutaj już obok mamy również skup. No skupy mają klimacik, nie ma co gadać, mają naprawdę niezły klimacik. Zresztą, zresztą sami po prostu no widzicie. Tutaj mamy Agromę, jakaś wystawa tu jest, no sklepik, nie? No to co to chodzi, sklepik rolniczy musi mieć takie smaczki, słuchajcie, no bez tego to nie może się po prostu to rozegrać. Tutaj mamy jakiś obornik, wiadomo, no gospodarstwo to jest... Co jest? A, dobra, to jest koniec mapy, także <laughs> gdzie ja tam się pcham. Dobra, jedziemy sobie jeszcze dalej, w tamtą stronę pojedźmy. E, tutaj tu już byliśmy. Czy w tamtą stronę jak pojedziemy, to coś znajdziemy? Gdzie my jesteśmy na mapie? A, tutaj, dobra, no tu się będzie kończyć. Eee, tak, tu już się będzie kończyć, yy, ale w, i podobają, wiecie, i to mi się podoba najbardziej takie zakończenia mapy. Że coś dalej tam się toczy, nie? Ale no my już tam pojechać nie możemy, ale coś tam dalej się toczy. Takie zakończenia mapy są najlepsze, także plusik duży za to, że no, a nie, wiecie, jakaś ściana taka kartonowa jak w Farmingu jedenaście czy trzynaście. Yy, musi być takie zakończenie mapy, bo to fajnie wygląda. Wiesław Choiński, tutaj patrzymy, Waldemar, no elegancko. Wiesław Choiński, patrzę, duży gospodarz, Jan Łoś, yy, tu pewnie Wiesław, a, a Władysław, a tu Wiesław pewnie. A jak, Wiesława, bo to największe pola to Wiesława. Tutaj mamy, jeżeli teraz sprawdźmy tutaj te pola, to zaraz do tego to przyjdziemy, a tu już byliśmy. Przejdziemy sobie dalej. Zobaczymy też zaraz gospodarstwa, jakie są dostępne. Mamy tutaj jakieś, kurde, jak widzicie, jakieś takie oczko, no taki, no bagno można powiedzieć bardziej. Pola, klimacik mają.
Eee, no z tego co widzę, no tak ładnie to wygląda. Mapa jest, o tu prawdopodobnie jakaś gospodarka. Czy to jest nasze? Czy to jest, słuchajcie, nasze? Nie wiadomo, pewnie któryś z waszych kolegów będzie mógł sobie, oczywiście, będzie mógł sobie tutaj pomieszkiwać. Ale no jeżeli chodzi o pola, fajnie to wszystko wygląda, kurczę, no co tu mogę dodać? No mapka na pewno jest taka rozwojowa, bo jeżeli można im, są, zobaczcie, i mniejsze pola jakieś takie jak tutaj, tak jak, no tu też można sobie powiedzieć, że to mniejsze, tak, albo tutaj są takie mniejsze, yy, więc można się rozwijać. No mapa tak do, do, do pogrania rozwojowo nawet, nie? A tutaj? Nie, tu nie. Krowa muczy, mówi, że nie, tu nie można wchodzić. Tu mamy, o, styrtę, to jest y, prawdopodobnie kiszonka tutaj jest. Yy, no i tyle, i tyle, tu nie ma co... <coughs> Sorry, że tak kaszlę, widzowie, ale nie wiem, coś mi ostatnio choroba jakaś łapie znowu i katar mam, i, i gardło mnie boli, i troszkę kaszel mam, no... Rozumiem, że na przykład papierosy palił i wtedy bym miał kaszel, ale nie palę papierosów i zobaczcie, i też mam kaszel. Także masakra. Tu co, jakieś domki, ee, no różne takie rzeczy, słuchajcie, słuchajcie, łosie, jelenie, sarny, borsuki, no tutaj wszystko będziecie mogli sami odkrywać. Ee, tu jakieś też gospodarstwo. No i prawdopodobnie również jest grywalne. Tak? A, pewnie jo. A jak? Chłopie, tu kury są. Człowieku, tylko to trzeba kupić, tu nie ma nic za darmo. Trzeba tereny kupić, zobaczcie, my jesteśmy tu. Gdzie my jesteśmy? Tu jesteśmy. To nie ma nic za dara, to trzeba kupić, poczekajcie. Akurat, że nas stać, sorry za ten, że nas stać, bo mamy aż pięć milionów, to my sobie możemy pozwolić na kupno takiego pola wraz z gospodarstwem, nie ma problemu. Dobra, zapisuj to, zasyp, zapisuj sznela. Dawaj, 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 dawaj. No i zobaczcie, się zapisywać teraz będzie godzinę. Więc możemy sobie pogadać o pogodzie. Słuchajcie, dzisiaj u mnie pogoda spoko. Przed chwilą padał śnieg, a teraz ja patrzę, bo tutaj o mam okno, dlatego tak patrzę. A teraz o, słońce świeci, nie? Także przed chwilą padał śnieg, a teraz słońce świeci. Popierdzielone to jest. Ja już byłem zadowolony. O, skurwesyn, nie to ja chciałem. Już byłem zadowolony, mówię, śnieg pada, to może dodżem się wyjedzie, to coś tam się bokiem polata, a tu kurde, nie tego, wiecie, jak, bo jak śnieg, jak śniegu napada, to opon nie szkoda. No także, słuchajcie, tutaj mamy krowy, no jak chcecie krowy hodować, to kupujecie, tylko musicie gospodarkę najpierw sobie kupić, no <laughs> sorry, no ale za darmo, no to wam nikt gospodarki nie da, to nie wiem, co wy w ogóle, nie wiem, co wy w ogóle myśli... A, nie wiem, co wy myśleliście, że krowy za darmo sobie kupicie, dobra, już nie, nieistotne, ale krówki możecie sobie kupić, także tak to wygląda gospodarstwo. Nie będziemy się rozczulać za bardzo nad tym. Tu mamy coś, no takie statyczne gospodarstwa, które naprawdę widać, że No było, było troszkę roboty przy nich wykonane, to nie jest to takie e, gospodarstwa, gdzie wszędzie jest to samo, tylko jednak, e, jednak no różnią się, różnią się, co właśnie ja lubię to, tu jakieś takie mniejsze. Oj, co mi się podoba, słuchajcie. Huśtaweczka nawet jest, no model to naprawdę, to już ten model to pamięta czasy chyba jedenastki nawet, albo trzynastki, bo on jest naprawdę stary, jak świat, pamiętam, w, w starszych farmingach był. Także, ale to nie o to chodzi, na to i tak nie będziemy patrzeć, tam nie będziemy zaglądać, to po prostu o to chodzi, żeby z drogi tam yy, coś nie coś było widać. Yy, dobra, jedziemy dalej. Jedziemy dalej, tutaj posiadamy coś jeszcze, jakieś gospodarstwa, tu się ktoś buduje. <laughs> Yy, wziął kredyt na dom, sobie życie rujnuje, ale, ale widać, że tu robota cały czas idzie, tylko budowlańców brakuje, cholerka. No ale wiecie, no dzisiaj powiedzmy, że jest ta niedziela, także dzisiaj nie robią. Tu mamy, a tu mamy dużo rzeczy, to jest kolejna wioska, tu mamy gier, coś tam, baron jajeczny, coś tam, dobra, tutaj mamy zakład obróbki drewna, tak się domyślałem, hodowla karpia, Marian Nowak, ale jaja, szwalnia, przyjmę gruz, what? Odwiedź, a, ale jaja, przyjmę kamienie, gruz, popiół, bądź ziemię. O, popatrz, to chłopowi można tu kamienie przywozić, no i zajebiście. Fajnie rozwiązane, no i takie rzeczy to ja lubię, nie? Takie rzeczy to ja lubię. On się buduje, ale on przyjmie, on nie kupi, on przyjmie, bo on funduszy, no wiecie, no po polskiemu, kurde, no to już nie ma, nie można za wszystko płacić. Mamy tutaj Zodiak, no sklep, bar, możecie sobie na piwko przyjść, czy nawet coś skonsumować. No i tu mamy prawdopodobnie tartak, oczywiście, tu mamy tartak. Ciasno, elegancko, tak jak na polskiej wsi, tak to powinno wyglądać. Tutaj kiszoneczka, już troszkę otworzona, a tu oczywiście Waldemara pole, a tego mojego ulubieńca, nie wiem. Dobra, przechodzimy dalej. Y, tu nie ma nic, tu ktoś mieszka. Tutaj wioska, po prostu toczy się życie, toczy się dzicze, dzicze, <laughs> dzicze się toczy. No jak widzicie, co wam tu mogę opowiedzieć na ten temat. Y, tutaj mamy, czekajcie, to jest gospodarstwo, które można zakupić. Prawdopodobnie tak, albo nieprawdopodobnie, tylko jest nawet pewny. Zobaczcie, kolejne gospodarstwo, które możemy sobie zakupić i tu mieszkać. Jest taki ścisk trochę, nie? Ja lubię taki właśnie ścisk. Kupujemy jedno gospodarstwo i mamy, zobacz, raz, dwa, trzy pola, nie? Także tak to wygląda, ale to jest gospodarstwo, więc to można akurat... Obora dla krów duża, to kupujemy sobie krowy, zobacz. Kupujemy sobie dziesięć krów, zobacz, cyk. Zobacz, widzisz? I zobacz, jakie potulne krowy. Nic, nawet się nie, nawet nie drgnął, nawet nie drgnął. Jak wchodzisz, tu się życie toczy tak jak Toy Story, nie? To jest tak jak w Toy Story. Jesteś w pokoju, zabawki leżą nieruchomo, nikt się nie rusza. Wchodzisz, zobacz. Zobacz, nie ma żadnego ruchu, nie? Nie ma żadnego ruchu, nie ruszają się. Tylko zamknę oborę. Tutaj zamknę.
Tu wyjdę. Tu wyjdę. Zamknę. I on, i na pełnej, no, i na pełnej tam sobie tańcują. Także tak to wszystko wygląda, to naprawdę, to nie jest żaden przypadek, że... I zobacz, otwieram? Ha, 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 i znowu nieruchomo, kurde, jak się boją. Dobra, no to także tutaj mamy drugie nasze gospodarstwo, albo <laughs> trzecie, już nie pamiętam, prawdopodobnie, prawdopodobnie trzecie, trzecie, tak. Już ja dobrze nie pamiętam, ojejku, ja mam dobrą pamięć, ale krótką, no, niestety. Tutaj mamy też kolejne gospodarstwo, widać, że ktoś naprawdę sianka ma, bo gospodarstwo widać, że potężne. No i teraz jeżeli chodzi ogólnie o, o mapkę, nie? Jak to się prezentuje, przejdźmy sobie tak od góry. No pola są zjawiskowe, mógłbym tak powiedzieć, że są naprawdę zjawiskowe. Tutaj zobaczcie, teren również jest y, nieprzypadkowy, nieprzypadkowy. Tutaj coś, kurde, się działo, nie? Dobra, mapa z reala, fajne, fajne góry na sankach, chcesz jechać? Nie ma problemu, zjeżdżasz na sankach, jak jest zima. Więc autor pomyślał też dla ludzi, którzy są bardziej tacy, tak, tacy rozrywkowi, tak? Yy, lubią gdzieś tam, o zobacz, taki ciężki przejazd z belami, no trzeba jechać powolutku, bo i tak nie przejedziecie tędy, bo tu jest <laughs> koniec mapy, moi drodzy, kochani widzowie. Nie ma szwanca, tu nigdzie już nie pojedziecie, także możecie sobie tylko popatrzeć. Ta droga was nie dotyczy. Ale to nic, ale tu na sankach jak, jak chcecie, nie ma problemu. Na tą łąkę jeszcze dojedziecie, ale tu dalej <laughs> możecie sobie pomarzyć. Dobra, idziemy tam dalej, idziemy tam dalej, czyli mam na myśli tutaj. Co tu mamy? Coś tu się kryje, ale co? O S M, Gostynin, zlewnia w Solcu. Proszę cię bardzo, proszę cię bardzo. Także tutaj coś też jest. Eee, dalej, dalej jak chcesz pojechać, no to, no to nie wiem, to już, to już jest twój problem, bo dalej nie pojedziesz. Tu chodzą krowy, no to mówiłem, to już gospodarka taka trochę większa chyba, mówiłem albo nie mówiłem. Pola, jeżeli chodzi tutaj o ten teren pol, a tutaj wiecie, to tak czasami też jest, to nie ma wszędzie kurde pól lasów, drzewek. Czasami też są takie tereny, gdzie tu się nic nie dzieje, no. Takie też to muszą, muszą być takie trochę nudne też tereny czasami, no bo nie ukrywajmy, nie zawsze się coś kurczę dzieje, nie zawsze tam gdzieś jest nasrany tych krzaków, drzewek, trzeba się do tego przyzwyczaić, to jest po prostu realny świat. No bo już chciałem powiedzieć, że jesteśmy teraz w Farming Simulator, ale zapomniałem o tym, że jesteśmy w realu i kręcę dla was vloga. Także zobaczmy, co tutaj się... Tu byliśmy? O, to mi się podoba, zobaczcie, pomost, na rybki chcesz przyjść? Nie ma problemu, tylko że w tym stawie nie ma rybek. Ale chcesz posiedzieć? Na ryby się nie chodzi po to, żeby łapać ryby, tylko piwko wypić. Góra osiem. Także możesz bez problemu przyjść, nie ma problemu. Yy, Krajowa Spółka Cukrowa, zobacz, zobacz, buraki chcesz sprzedać, przyjeżdżasz, od ciebie wezmą wszystko, cały towar od ciebie wezmą, sprzedasz tutaj. Fajnie to jest zrobione, fajnie to jest zrobione, łąki, no, pola, lasy, no, o to chodzi, o to chodzi, tu ktoś mieszka.
No właśnie, no właśnie, widzowie. Tu taka polna trochę, wiecie, że polna, znaczy polna, dro-, chodzi mi o drogę, że trochę taka żwirowa droga. Tu mamy paliwo, zobacz, chcesz zatankować, przyjeżdżasz. Tu są naprawdę ogromne chlewnie, ogromne chlewnie, czyli tu mamy biogazownię. Dobrze trafiłem? Dobrze trafiłem? Nie. Źle trafiłem. <laughs> Haha, ale to nic. Się tym nie przejmuję. Ferma drobiu tu jest, sortownia ziemniaków, handel zwierzętami. Dlatego tu jest tyle tych chlewów, bo tu kurde zwierzętami handlują. Także no mapa naprawdę ładna, no fajna jest, no można pograć, no coś tu można pograć. Nie wiem, no, no mi się nawet podoba. No wiadomo, tutaj niektóre rzeczy no można by było zmienić, ale ogólnie to tam co ja tam się będę czepiał, jak, moim zdaniem no po prostu poprawna jest mapa, fajna. A tu mamy gospodarstwo, na którym jak i tak nie pomieszkacie. No właśnie. Yy, tu mamy jakieś pola, tu kolejne takie zalewy, no takie bagna bym powiedział bardziej, bagna takie, nie? Także cóż, cóż tu mogę wam jeszcze pokazać? Mogę taką oblatywkę zrobić po mapie, żeby wam zaprezentować ten teren, jak to się wszystko prezentuje. Tu mamy też jakąś wioskę, na którą już nie dojedziecie. Tu mamy też pola, pola. Fajnie, fajnie. Gdzieś my jeszcze nie byliśmy tutaj. No tutaj to raczej chodziliśmy już, nie? Tutaj byliśmy w tej wiosce, tu, o właśnie, to zwiedzaliśmy. Tutaj były te chlewnie. Tam u góry żeśmy też byli, bo widzę, że kupiliśmy tam gospodarstwo. Eee, no i cóż, tu też są takie bagna, jak widzicie. I to naprawdę. Pola, widzicie, są, jak, no pokażę wam jeszcze na mapie. No pola są i małe, gdzieś na przykład tutaj są takie mniejsze pola, jak widzicie. Ale są też większe, tak jak na przykład, ym, na przykład sto pięćdziesiąt jeden jest większe, sto dwanaście chyba też jest większe, gdzieś tu sto dwadzieścia sześć. No i pola są takie, wiecie, bo pola, że, że pola, ale też jest takie imię pola, nie? <laughs> Ale jaja. E, dobra. Co wam mogę tu jeszcze pokazać? Nic, widzowie, musicie sobie sami sprawdzić, kurde, <coughs> jak was interesuje mapa, to sobie pograjcie. Moja ocena mapy, e, myślę, że mogę dać taką, no nie wiem, ósemeczkę, kurde, osiem na dziesięć, wiadomo, coś zawsze można poprawić, ale no mi się podoba, no mógłbym na niej grać, no bez problemu, także to jest moja ocena, wasza ocena może być również inna, sprawdźcie sami, pograjcie i tyle, ale mapa naprawdę fajna, także trzymajcie się do następnego, wpadnijcie na Instagrama, bo jest konkurs na słuchaweczki, także trzymajcie się, na razie.